Puls biznesu do słuchania.
Na wstępie wspomniałem o tym, jak złożone relacje panują wewnątrz i wokół branży drzewnej. Jednak sprawa jest jeszcze bardziej złożona, bo na to wszystko nakładają się kwestie ochrony środowiska i ekologii. Stąd też obecność w tym podcaście Marka Józefiaka z Greenpeace'u. Aby było jeszcze ciekawiej, stanowisko tej organizacji jest często zbieżne z opinią przemysłu, a nie lasów państwowych.
Rzeczywiście głosy krytyczne wobec gospodarowania lasami przez lasy państwowe płyną z różnych stron, nie tylko ze strony organizacji ekologicznych, ale też ze strony przede wszystkim środowisk naukowych, części biznesu, czy nawet Najwyższej Izby Kontroli. I zastrzeżenia są wielorakie. To znaczy, na wstępie musimy sobie powiedzieć, że my mamy dosyć wyjątkową i taką naprawdę unikalną sytuację, że po prostu większość lasów w Polsce jest, należy do Skarbu Państwa. I my te lasy oddaliśmy w zarząd takiemu quasi przedsiębiorstwu, które są lasy. No niestety w ostatnim czasie widać mocno, że to quasi przedsiębiorstwo zamiast no, chronić nasze lasy i dbać o ten walor przyrodniczy i walor społeczny, bo, bo to jest potwierdzone naukowo, no, my po prostu jako ludzie potrzebujemy natury i chyba w czasach pandemii tego ludziom nie trzeba tłumaczyć, że rzeczywiście no, ona, ona ma ogromną dla nas wartość. No niestety te cele zostały no, zupełnie przykryte przez tę działalność gospodarczą i pozyskanie drewna. Dość powiedzieć, że w ostatnich latach no, pozyskanie drewna przez lasy państwowe jest niemal dwukrotnie większe niż to było jeszcze dwadzieścia lat temu. W, w całym kraju mamy w kilkudziesięciu miejscach protesty społeczne, gdzie ludzie po prostu przeciwko takim praktykom się buntują. Oczywiście gospodarka jest konieczna i, i nasza gospodarka potrzebuje drewna i takie trwałe wykorzystanie drewna w takich sektorach jak choćby meblarstwo czy budownictwo jest jak najbardziej zgodne z ideą zrównoważonej gospodarki. Natomiast no, w takich cennych przyrodniczo terenach, jak choćby stare lasy, jak Puszcza Karpacka, czy lasy takie miejskie o ważnej funkcji społecznej, po prostu takiej gospodarki prowadzić nie należy i musimy też zmienić sposób funkcjonowania lasów. Działalność lasów państwowych jest po prostu nieprzejrzysta i nie podlega żadnej kontroli. To też sprawiło, że obecnie przeciwko Polsce toczy się postępowanie w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej właśnie w związku z tym, jak Polska gospodaruje swoimi lasami.
Powiedziałem na wstępie, że państwa głos i głos przemysłu brzmi podobnie albo wręcz tak samo.
A z tego, co pan mówi w tej chwili, wynika, że brzmi dokładnie odwrotnie, dlatego że przecież przemysł narzeka na to, że lasy wycinają za mało drzew na jego potrzeby, a pan przed chwilką powiedział, że lasy wycinają za dużo.
Z przemysłem drzewnym możemy na pewno, e, mówimy jednym głosem, jeśli chodzi o to choćby, że w Polsce wykorzystujemy drewno w nieodpowiedni sposób, to znaczy naprawdę sporo drewna trafia w Polsce do pieców i to jest rzecz, która powinniśmy eliminować. Natomiast jeśli chodzi o, o to, jak wyglądają liczby i jak wygląda to pozyskanie, no to trzeba sobie powiedzieć, Polska jest jednym z liderów Unii Europejskiej, jeśli chodzi o wzrost pozyskania drewna w lasach, więc no tutaj liczby mówią coś innego. To znaczy oczywiście rozumiem, że każdy chciałby się rozwijać po prostu w jak najszybciej się da, ale też musimy sobie zdać sprawę, że obecnie lasy państwowe pozyskują aż sześćdziesiąt pięć procent z tego, co jakby przyrasta w naszych lasach, więc to wcale nie odbiega za wiele od poziomu pozyskania w lasach prywatnych, więc jeśli weźmiemy to pod uwagę, że lasy państwowe są naszym wspólnym dobrem i jakby lasy państwowe zostały powołane do tego, żeby to wspólne dobro zachować dla całości społeczeństwa, a nie dla wybranej branży gospodarki, no to powinniśmy tutaj gospodarować inaczej. My postulujemy, żeby oczywiście jakby w, nadal pozyskiwać drewno w lasach państwowych, ale żeby to pozyskanie było mniejsze, czyli na poziomie około powiedzmy pięćdziesiąt procent rocznego przyrostu.
Czy da się pogodzić państwa postulat, żeby ograniczyć tę wycinkę, a jednocześnie zaspokoić potrzeby przemysłu?
Ja jestem przekonany, że tak, tylko musimy zacząć od wprowadzenia pewnych wspólnych zasad, to znaczy lasy państwowe muszą zacząć tak naprawdę realizować idee, dla których zostały powołane. Lasy państwowe muszą podlegać kontroli społecznej. To nie może być tak, że plany urządzenia lasu, czyli te wewnętrzne dokumenty leśne, które w zasadzie decydują o tym, co się będzie działo w danym lesie, jak będą wyglądały wycinki, pozyskanie drewna, no, że one są niezaskarżalne. Więc społeczeństwo musi mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w lasach. Po drugie, musimy się umówić, że no, puszczy się nie przerabia na deski, że nie będziemy wycinać naszego dziedzictwa przyrodniczego, czyli nie wiem, Puszczy Białowieskiej, czy Puszczy Karpackiej, czy Puszczy Piskiej, takich cennych, dużych, zwartych kompleksów leśnych, które po prostu powinniśmy zachować i pozwolić im się renaturyzować, czyli powracać do stanu naturalnego, jest w Polsce naprawdę wiele i powiedzmy te piętnaście do dwudziestu procent takich już jakby dobrze zachowanych lasów po prostu oddajmy przyrodzie. My takich zakątków naprawdę dzikich mamy w Polsce bardzo niewiele. Obecnie parki narodowe obejmują zaledwie jeden procent powierzchni Polski, a ochroną ścisłą czyli taką prawdziwą ochroną przyrody, mamy tylko dwadzieścia trzy procent z tych parków narodowych. Więc to jest naprawdę malutki, niewielki skrawek, który tak naprawdę oddajemy przyrodzie.
Wspomniał pan o tym, że drewno nie powinno trafiać do pieców. Tymczasem mamy ustawę, która została uchwalona w imię ekologii, dotyczącą biomasy i właśnie spalania drewna jako bardziej ekologicznego surowca. Coś tutaj chyba nie do końca gra.
Rzeczywiście używanie biomasy i spalanie drewna i uważanie tego za zieloną energię jest jakąś aberracją i my oczywiście protestowaliśmy przed Sejmem, gdy ta ustawa była procedowana. Niestety w parlamencie ta ustawa przeszła i posłowie i senatorowie nie, nie posłuchali głosu protestujących. Trzeba sobie powiedzieć jasno, to nie jest zielona energia. Dwutlenek węgla, który przez, prawda, sto do stu pięćdziesięciu lat był gromadzony w takich drzewach, jest po prostu momentalnie uwalniany do atmosfery i no, nie służy ochronie środowiska. Jakby my powinniśmy używać drewna w branżach, które używają tego surowca w sposób trwały, w budownictwie, w meblarstwie, także to jakby pozwala rzeczywiście utrzymywać znaczącą część węgla zgromadzonego przez drzewo. Więc wykorzystanie jakby w energetyce drewna czy w branży papierniczej, no, z punktu widzenia ochrony klimatu są szkodliwe i powinny być znacznie ograniczone, dlatego też postulujemy choćby, żeby zwiększyć poziom recyklingu papieru i, i drewna. No i też po prostu walczyć ze zmianą klimatu, bo też na lasy bardzo mocno oddziałuje zmiana klimatu i tutaj jakby lasy też muszą zmienić swoje podejście, to znaczy dzisiaj dominuje takie podejście gospodarskie i, i wiara w to, że leśnik lepiej wie od przyrody, co powinno rosnąć w danym miejscu, w miejsce wyciętego drzewa, podczas gdy naukowcy mówią wyraźnie, lepiej, żeby to sama natura zadecydowała, co tam wyrośnie. To znaczy rzeczywiście taki las, który będzie się odnawiał natura- w sposób naturalny, będzie po prostu lepiej się adaptował do zmiany klimatu i musimy się też na to przygotować, że lasy będą w związku ze zmianą klimatu podlegały ogromnym przeobrażeniom. No i oczywiście tutaj też z myślą o, o lasach musimy przeciwdziałać zmianie klimatu, żeby ta zmiana była jak najmniejsza. Tutaj najważniejsze jest odejście Polski od węgla i innych paliw kopalnych.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Naszym gościem był pan Marek Józefiak, który jest rzecznikiem prasowym Greenpeace Polska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.